Witajcie, moi drodzy widzowie. Witajcie w moim nowym cyklu, stosunkowo nowym, Posłuchaj Grzegorza, który możecie oglądać i słuchać w każdy wtorek i czwartek. Na wstępie chciałem Was prosić o wsparcie mojego kanału przez lajkowanie, subskrybowanie i komentowanie, najlepiej z zachowaniem dobrego wychowania, kultury i tak dalej. Przechodząc do odcinka. Tak sobie pomyślałem ostatnio o tym, że nikt się chyba nie spodziewał, jaka reakcja powstanie po wydarzeniu słynnym pana Grzegorza ze słynną gaśnicą proszkową. Nikt się nie spodziewał, bo często tak jest, że drobne wydarzenia, drobne fakty potrafią wzbudzić lawinę. Jeden kamyczek, pyk i lawina powolutku, dwa kamyczki, pięć, dziesięć, trzydzieści, trzydzieści tysięcy i do przodu. I pomyślałem sobie, że powiem wam, dlaczego moim zdaniem do tego doszło i że prawdopodobnie ta lawina jeszcze znacząco przybierze na sile i być może nawet po drodze co nieco wyrówna, zniszczy, zmieni krajobraz, mówiąc inaczej. Moim zdaniem to jest tak. Można by nasze państwo porównać do człowieka, który to człowiek od ponad dwustu lat z okładem jest bity, załóżmy, że człowiek żyje dwieście lat, bity, kopany, poniżany, czyli tak jak państwo polskie w czasie zaborów, potem dwadzieścia lat wolności, potem znowu druga wojna światowa, potem P R L i nagle odzyskuje spokój, nagle odzyskuje wolność i może zacząć dochodzić do siebie i się rozwijać. I w momencie, kiedy ten człowiek przez ten czas przetrwał, przeżył, był poniżany, kopany właśnie na różnego rodzaju sposoby, próbowano go okraść, próbowano go oczernić i wiele różnych złych rzeczy w stosunku do niego robili. Nagle uzyskuje tą wolność, tą swobodę i w tym momencie pojawiają się ludzie, ci sami, którzy go kopali, gnoili, tak jak właśnie nasze umęczone państwo przez te ponad dwieście lat, i zaczynają mi mówi, nam mówić, jesteście źli, jesteście głupi, jesteście biedni, bo jesteście głupi, jesteście głupi, bo jesteście biedni, jesteście zacofani, jesteście złymi ludźmi, po prostu nie szanujecie nikogo, nie szanujecie demokracji, jesteście homofobami, antysemitami, jesteście wszystkim, co najgorsze na świecie, wy, wy Polacy, jesteście źli, a jedynym sposobem, żeby być trochę lepszymi, to jest pozbycie się znowu tego, co udało się wam obronić przez te ponad około dwustu lat.
Bo tak, w osiemdziesiątym dziewiątym to mniej więcej dwieście lat, jak, jak tak plus minus, jak niecałe dwieście lat, jak, jak straciliśmy wolność po trzecim zaborze. I teraz po prostu musicie to wszystko, co udało wam się obronić, jednak oddać. Wtedy my was pogłaszczemy, co prawda was okradniemy znowu, ale przynajmniej powiemy wam, że nie jesteście tacy źli, jak, jak, jak jesteście, że jesteście tylko trochę źli i już góra po trzystu latach naszej reedukacji macie szansę się zbliżyć do naszej cudownej zachodniej cywilizacji. I przez dobrych kilkadziesiąt lat część, znacząca część Polaków w to uwierzyła. Uwierzyła to dlatego, że tak działa ludzka psychologia. Tak działa, ponieważ człowiek poniżany w jakimś momencie zaczyna wierzyć w to, że jest gorszy od innych. Ale to w ostatnich latach bardzo się nasilało. Zawsze w takich sytuacjach, wiecie, to jest tak jak, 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 jak osłabiony organizm po przejściach jakichś ciężkich, nie? Po jakichś trudnych przeżyciach, nie? To odporność spada, to czasami się nowotwór rozwija, nie? Albo inna choroba. I na naszym umęczonym, biednym organizmie narodowym też taki nowotwór powstał, całkiem spory, ostatnio przybrał na sile nawet, który próbuje zniszczyć ten nasz organizm właśnie. I w tych ostatnich latach właśnie trzydziestu ten nowotwór był dość wyraźny i miał dużo do powiedzenia. Organizm walczy z nim, nie poddał się, ale jednak on jest bardzo silny. I co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że nagle pojawił się człowiek, który nagle przyszedł, wziął gaśnicę i pokazał, że my wcale nie jesteśmy tacy słabi. I mnóstwo ludzi udręczonych, umęczonych nagle poczuło, że kurde, my wcale nie jesteśmy tacy słabi, jak nam wmawiają. Poza tym mamy dosyć już poniżania, tak? Mamy dosyć poniżania, mamy dosyć gnojenia, mamy dosyć kopania. Przez trzydzieści lat zapierdzielamy jak dzikie osły. Mamy obok Chin największy wzrost gospodarczy. Zbudowaliśmy fantastyczny kraj i to nie dlatego, że te durne dopłaty do nas przyszły, tylko ciężką naszą pracą. A tu ktoś przychodzi i nam narzuca jakąś swoją religię, próbuje naszą religię zniszczyć, naszą tradycję, naszą kulturę. Cholera, psu spod ogona nie wypadliśmy ostatecznie, tak? Moim zdaniem czymś takim jest to zjawisko teraz, tak? Że część Polaków powiedziała, kurde, dość. Nasz Polak, nasz rodak zrobił coś może zbyt ekspres- w ekspresywny i nie taki sposób, albo użył może nieodpowiedniego narzędzia, ale on to zrobił w obronie naszej kultury, tradycji, naszego państwa. Nie jesteśmy gorsi, tak? Dosyć mamy tych, którzy próbują nam wmówić, że jesteśmy źli i głupi, tak? I wiecie co? I ci, którzy próbowali bronić tego, próbowali nam narzucić to i ci Z tego symbolicznego nowotworu, oni się panicznie tego boją. Dlatego pan marszałek Hołownia zareagował tak, jak zareagował, bo on się panicznie tego boi, bo oni doskonale wiedzą, że jak się pobudzi ten narodowy odruch w Polakach, to oni będą spierdzielać, ledwie zakrętu nie złapią, nawet się pewnie w Berlinie nie zatrzymają, a nawet w Brukseli, pewnie dopiero w Paryżu się zatrzymają. Jak będą uciekać. Jak się Polacy wkurzą. I oni dobrze wiedzą, co oni robią i oni dobrze wiedzą, dlaczego chcą zniszczyć naszą kulturę i religię, i dlaczego chcą nam wmówić, że jesteśmy gorsi, bo oni wiedzą, że Polak jak Feniks, jak ktoś to kiedyś napisał dawno temu, i to chyba nie Polak, że Polak, Polski już powinno nie być. Ale jak ten Feniks z popiołu się podnosi i, i z niewyjaśnionych przyczyn i dalej jest, tak? I moim zdaniem dochodzi do przebudzenia. Ja nie wiem, czy ten konkretny wyczyn pana Grzegorza spowoduje taki, taki większy ruch, ale jest to pierwszy bardzo ważny sygnał, że w Polakach tkwi energia, że my jednak potrafimy się zbuntować i potrafimy walczyć o swoje, tylko wiele osób się boi. Potrzeba czasami takiego puf, wystrzału, takiego mackiewiczowskiego wystrzału. Niech sobie przeczytajcie sobie Drogę donikąd sobie przeczytajcie. Tam jest taki wystrzale, który przebudza ludzi, tak? Bo bolszewicy są słabi. Bo ta banda eurokratów jest słaba. Ona trzyma nas za mordę szantażem emocjonalnym, szantażem etycznym, trochę pieniędzmi. I oni wiedzą, że jak ktoś huknie i pokaże ludziom, że oni nam tylko szkodzą i nie są nam do życia potrzebni, to z nich nie zostanie nawet gruz. Także potrzeba takich przykładów więcej i chciałem do was zaapelować, nie bójcie się mówić głośno o tym, co was boli, o tym, co uważa- uważacie za ważne. Nie bójcie się mówić, że to są złe rzeczy, że to są źli ludzie, którzy próbują nam odebrać niepodległość, zarówno w obrębie naszych obywateli, jak i tych z Zachodu, tak? Ale uważam, że to tych naszych powinniśmy być o wiele bardziej krytyczni. Jeszcze raz proszę o wsparcie, o subskrypcję i nie wstydźmy się tego, kim jesteśmy. I nie wstydźmy się naszej historii, i nie wstydźmy się naszej kultury, i nie wstydźmy się naszej religii. Do zobaczenia. Cześć.